Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się pokazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry, bracia, drodzy rodacy, Księże Krzysztofie, z serca dziękuję Ci za to zaproszenie na przeprowadzenie rekolekcji w tym trudnym czasie pandemii, tych lockdownów, tego dystansu. Właśnie tu, w tej parafii, w tym kościele, widzę w tym nowym kościele, po raz pierwszy, w którym jestem, tu w tej miejscowości, kochani, u was. Tak, w czwartą niedzielę Wielkiego Postu minął już półmetek tego czasu nawrócenia i pokuty. W czwartą niedzielę Wielkiego Postu pragnę przekazać wam jakże radosną informację, że Bóg szuka każdego z nas. Kochani, Bóg szuka każdego z nas. Bóg nie daje za wygraną i ściga człowieka swoją łaską, aby się nawrócił. Takie jest pragnienie Boga. Odnaleźć człowieka. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Siostry, bracia, mamy kolejną szansę dać się odnaleźć Bogu. Dać się odnaleźć Bogu. Czas rekolekcji wielkopostnych jest czasem, w którym mamy tę szansę. Tą szansą jest nieustannie ten liturgiczny Wielki Post, te czterdzieści dni tego okresu pokuty, drogi duchowej. To jest czas wspinania się na górę Boga, na górę przymierza. Nie możemy pozostawać w bezruchu. Nie możemy żyć nieustannie w tym lockdownie, w tym dystansie, w tych ograniczeniach, bo człowiek zgłupieje. Czas Wielkiego Postu jest czasem wspinania się na górę Boga, na górę przymierza. Nie można pozostawać w bezruchu, trzeba wchodzić nieustannie na górę. To jest trud wchodzenia. Kościół w swej mądrości daje nam ten czas Wielkiego Postu, a w tym czasie tego postu ten, ten, ten tydzień Świętego czasu, powiemy rekolekcji, byśmy wchodzili, pokonali ten trud wchodzenia poprzez górę kuszenia, górę przemienienia. Mamy zaproszenie na górę Golgoty, męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. I w tej wędrówce naszego życia Bóg wciąż nas szuka. Bóg o nas pamięta. Bo my wszyscy gubimy się w życiu. Może już zagubiliśmy się w życiu. Schodzimy na różne bezdroża. Grzeszymy. Odchodzimy od Boga. Nieraz machniemy ręką na Pana Boga, na Kościół, na ludzi Kościoła. Albo może zaczęliśmy żyć tak, jakby Boga nie było. Emerytowany już papież <clears throat> Benedykt szesnasty napisał: w naszej epoce, kiedy na wielkich obszarach ziemi występuje zagrożenie, że wiara zgaśnie jak niepodsycony ogień, najważniejszym z priorytetów jest uobecniać Boga w tym świecie i otwierać ludziom drogę do Boga. Uobecniać Boga w tym świecie i otwierać ludziom drogę do Boga. I do tego, do tego Boga, który przemówił na Synaju, którego oblicze rozpoznajemy w Jezusie Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Prawdziwym problemem, bracia i siostry, naszych czasów, w jakich teraz jesteśmy, jest to, że Bóg znika z horyzontu ludzi. A kiedy znika pochodzące od Boga światło, to ludzie, ludzkość traci orientację. Bo przecież bez światła nie możemy się poruszać nocą samochodem. Bez światła nie trafimy do właściwego miejsca. Człowiek potrzebuje światła. Widzimy, co się dzieje na naszych oczach, zwłaszcza tu w Europie Zachodniej, gdzie przyszło nam żyć już ileś lat, czy może krótki czas, kiedy doświadczamy, jak zamykane są kościoły, te miejsca obecności Boga żywego.
Jakże jesteście tu na tej ziemi holenderskiej potrzebni, kochani, jakże jesteście ważni tu w tych kościołach, do których schodzicie się po ciężkim tygodniu pracy i trudu. W ten sposób pokazujecie nawet innym ludziom drogę wchodzenia na tę górę spotkania z Bogiem. Tak, ten czas Wielkiego Postu jest czasem łaski, kiedy nasz Bóg i Ojciec pełen czułości i miłosierdzia wzywa nas, byśmy wreszcie uznali się za grzeszników i powrócili do Niego w szczerości, w prawdzie, tak jak już to wielu dokonało przed rozpoczęciem tej mszy świętej tu w konfesjonale, otwierając szczerze swoje serca, swoje dłonie, swoje oczy, by Boga zobaczyć, by Boga dotknąć, by Boga przyjąć, by Boga przyjąć. I o tym mówi nam dzisiejsza liturgia tej czwartej niedzieli Wielkiego Postu. Bo ten czas dany nam, a jednocześnie zadany, jest w istocie drogą, drogą nawrócenia i walką duchową. Trzeba wyjść z ciemności swojego życia. To jest nieraz potwornie trudne, bo człowiek się tak przyzwyczaił do tej ciemności, tak mu jest wygodnie, tak sobie poukładał to swoje gniazdko życia w tej ciemności i nie chce wejść w światłość. Trzeba, kochani, w Wielkim Poście, trzeba przez ten tydzień rekolekcji, które będziemy i przeżywali w kościele, i na swój sposób w naszych domach, i, i w, idąc do pracy, czy wracając, przez ten tydzień czasu te rekolekcje nie tylko w kościele, ale przeżywane w sercu, w swoim środowisku. Bo to próba przemiana sposobu naszego myślenia. Dziękujemy dziś Bogu za to, że nas do siebie przywołał, że nas zaprosił, za Jego nieustanną gotowość do rozmowy z nami. Jest to szczególne pragnienie Boga, gdyż On ma niezwykłą skłonność ku człowiekowi. Stawiamy się tutaj pomimo porannej godziny, kiedy wielu z naszych bliskich, kiedy miasto, powiemy, jeszcze śpi, odpoczywa, my się stawiamy na tę godzinę, aby otworzyć się na głos Boga. Co nam, co ma nam dziś do powiedzenia? Świadomi, że człowiek Podejmuje wciąż jakiś spór z Panem Bogiem. Przecież buntujemy się nieraz na Pana Boga z różnych powodów, nieraz przeżywając jakąś tragedię rodzinną, coś nam się nie udaje, widząc ciągle naszą słabość, że powracamy do tych samych grzechów, nie dajemy sobie rady nieraz z wychowaniem dzieci, nie układa nam się w małżeństwie, w rodzinie, weszliśmy w jakieś konflikty z najbliższymi, kochającymi osobami. Nieraz mamy pretensje do Pana Boga, że nas nie wysłuchuje, że wciąż Go o coś prosimy, a On nie reaguje. Tak nam się wydaje. Zobaczcie nawet na te zamawiane intencje mszy świętej. Najczęściej w Kościele zamawiamy mszę święte za naszych bliskich zmarłych i pięknie, że o nich pamiętamy, ale też zamawiamy w jakichś potrzebach. Coś serce człowieka pragnie, szuka Boga, mówimy, jak trwoga to do Boga i biegnie, by zamówić mszę świętą, bo coś chce człowiek. Tak mało człowiek czyni wdzięczności, potrafi zamówić Eucharystię, mszę świętą jako wyraz wdzięczności za coś, czego Bóg dokonał w moim życiu. To jak gdyby idzie już w niepamięć. To, co się stało pozytywnego, mówimy, czy Bóg wysłuchał, czy nie wysłuchał, ale zadziało się coś pozytywnego, o tym już nie chcemy mówić Panu Bogu. Raczej Boga tylko prosimy, wołamy. I rekolekcje mają nam pomóc toczyć, kochani, toczyć uczciwą rozmowę z Bogiem. Może to być nawet poważny, ale konstruktywny spór, do czego On sam zachęca. Sam zachęca, mówiąc: chodźcie i spór ze mną wiedźcie, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Choćby były czerwone jak purpura, staną się jak wełna. Do tego nas zaprasza kochający, miłosierny Bóg. Zachęcam was wszystkich i tych, których dziś nie widzę, nie zobaczę, by niezależnie od miejsca i sytuacji, w jakiej się znajdują, by odnowili już dzisiaj swoje osobiste spotkanie z Jezusem Chrystusem. Albo chociaż podjęli decyzję, by być gotowym na spotkanie z Nim, na szukanie Go nieustannie każdego dnia, na szukanie Boga, który jest.
Bracia i siostry, nie ma powodów, dla których ktoś mógłby uważać, że to zaproszenie nie jest skierowane do niego, ponieważ nikt nie jest wyłączony z radości, jaką nam Pan przynosi. Ta czwarta niedziela Wielkiego Postu jest nazwana niedzielą radości, bo już krótki czas został do przeżywania wielkiej tajemnicy radości zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Już półmetek minął. Panie, uciekam się do Ciebie. Uciekam się do Ciebie. Ale dalej nie mogę. Panie, potrzebuję Ciebie. Dlatego dziś jestem, staję przed Tobą. Wybaw mnie ponownie, Panie. Weź mnie w swoje odkupieńcze ramiona. Panie, przytul mnie. Ojcze miłosierny, przytul mnie. Powtarzam raz jeszcze. Bóg nigdy nie męczy się przebaczeniem. To nas męczy proszenie Go o miłosierdzie. To Pan pozwala nam podnieść głowę i zacząć od nowa z radością. Dzisiaj, skoro niedziela radości, to winniśmy doświadczyć tej radości spotkania z Bogiem, ale tę radość zanieść naszym bliskim, do tych domów, w których mieszkamy tymczasowo czy na stałe, do tych ludzi, który, którzy są bliscy naszemu sercu, a którzy do kościoła nie pójdą, mimo że uważają się za wierzących, bo nie mogą, bo ograniczenia przeróżne, bo się boją zachorowań. Bracia i siostry, przyszło nam żyć w takich czasach, w takim już roku, jeden, drugi zaczyna się, w takich momentach, gdzie przeżywamy ogromny lęk, niepokój i te ograniczenia. Już człowiek się buntuje wewnętrznie. Wszędzie ograniczenia, niczego nie wolno. Wciąż się boimy zachorować, boimy się o zachorowanie naszych bliskich, naszych dzieci, naszych rodziców. Wciąż jesteśmy bombardowani tymi statystykami. Ile zgonów wczoraj, ile zachorowań. Każdego dnia wciąż to samo słyszymy. To nas już zniewala. Staliśmy się jak gdyby niewolnikami tych informacji. To jest bardzo niebezpieczne. Święty Jan Paweł drugi, nasz wielki rodak, wołał przez cały swój pontyfikat, wiedząc, co może zagrażać ludzkości.
Wołał: nie lękajcie się, a na koniec swojego życia mocniej mówił: przestańcie się lękać. Nie możemy się lękać tak. Nie możemy tak przed Bogiem też uciekać. My często zamiast zapraszać Boga w nasze codzienne życie, uciekamy przed Nim. I to będąc katolikiem, matką, ojcem, księdzem. Wszyscy możemy uciekać przed Bogiem, tak. To jest codzienna pokusa. Nie słuchać Boga, nie wsłuchiwać się w Jego głos. Nie modlisz się. To znaczy uciekasz przed Bogiem. Jeśli się nie modlimy, to zamykamy drzwi Panu. Dlatego patronem tych naszych rekolekcji w tym roku, kochani, w tym kościele, w innych kościołach, tu na tej ziemi, jest święty Józef, którego nazywamy mężem modlitwy. W następnych naukach, konferencjach przybliżę tę postać. Mąż Najświętszej Maryi Panny, który zawsze jest razem ze świętą rodziną, zawsze w cichości, w modlitwie, posłuszny Panu Bogu i otwarty na Pana Boga. To jest patron na nasze czasy, na te trudne czasy. To jest patron, jak gdyby nie tylko, że przez papieża Franciszka dany nam na cały rok, ale patron, który winien w sposób szczególny działać, ingerować w życie naszych małżeństw, naszych rodzin, w życie naszych bliskich. Stąd też pozwólcie, że na zakończenie tej zachęty do przeżywania czasu rekolekcji wypowiem tę modlitwę do świętego Józefa. Niech za tymi słowami będą podążają nasze myśli i nasze słowa. Święty Józefie, Twoja ojcowska dobroć sprawia, że najtrudniejsze sprawy Tobie powierzone dziś stają się łatwymi do rozwiązania. Błagamy Cię więc, wejrzyj na nasze obecne potrzeby, nasze kłopoty i trudności. Przybądź nam z pomocą, pociesz w naszych smutkach, obawach, troskach, bólach, lękach. Oddal od nas niebezpieczeństwa nam grożące. Weź pod swoją opiekę nasze dusze i ciała, nasze życie, zdrowie, nasz dom i wszystko, co w Twojej przemożnej opiece polecamy.
Okaż nam, święty Józefie, jak dobry jesteś dla tych, którzy pragną pozostać na zawsze Twoimi wiernymi sługami. Święty Józefie, Ojcze i opiekunie naszej rodziny, przyczyń się za nami. Amen.